Co to jest konkurencja? To jest coś takiego jak na przykład człowiek bierze udział w zawodach, osiem okrążeń biec i trudno musi się wszystkich wszystkich rywa, rywa, rywalizatorów. A kto to jest? Tacy, co przeszkadzają w karierze, na przykład radiowej, filmowej, piosenkowej. To musi być w naszych czasach, i jakby nie było, to by nie było normalnie. Konkurencja jest tak naprawdę na całym świecie. A po czym to poznajesz? Po dzienniku, po wiadomościach. No tam wszyscy się gryzą ze sobą. I to jest rywalizacja. A czy są tacy ludzie, którzy ze sobą nie muszą rywalizować? Są. Na przykład moi rodzice zupełnie bez ambicji. Si. To ludzie, którzy nie rywalizują ze sobą, nie są ambitni? Wystarcza im po małemu. Mało z tego zarobią, mało z tego mają. Tyle. A kiedy ludzie zaczynają ze sobą rywalizować? Jak się zakochają, to chłopak, chłopak musi odpędzać taką jakąś Atomka. Ja A od kogo? Od Marcysi. To jest moja żona od trzech lat. A ile Jędruś ty masz lat? Raz, dwa, trzy, siedem. To wcześniej zacząłeś? Na początku to było niewinnie. A dlaczego właściwie ludzie w dorosłym życiu ze sobą rywalizują? No bo takie jest życie. Jakie? Dorośli zaczynają się robić staży. Muszą się spieszyć, mają mało lat do przeżycia. Muszą rywalizować ze starością. A w jaki sposób się to odbywa? Muszą mieć nowe samochody, nowe żony. Smutne. Młody człowiek ma w głowie inaczej. A czy to możliwe, aby taki dorosły człowiek żył zupełnie szczęśliwie i to? bez rywalizacji? Myślę, że tak, w zwykły sposób, jeśli ich nie będzie chory na pieniądze, na bogatość. Tak samo jak politycy. Politycy muszą mieć władzę i chorobę na pieniądze, bo inaczej by nie byli politykami. Tak właśnie jest. Lepiej żyć jak moja babcia w polichnie. I mi się zdaje, że ona naprawdę jest szczęśliwa.